Witam serdecznie. Słuchajcie, hmm, postanowiłem dzisiaj wziąć sobie wolne w pracy i pójść do lasu. Mam taką możliwość i to mnie cieszy, ale postanowiłem sobie również, że co jakiś czas na swoim kanale będę chciał wspominać o pewnej rzeczy. Yy, możecie się już domyślić, o co chodzi, ponieważ pod filmem jest yy, tytuł, opis. Yy, no i cóż, zacznijmy tą przykrą rzecz. Zobaczcie. Straszny śmietnik. To jest takie miejsce, gdzie jest już poza granicami administracyjnymi miasta. No i co się dzieje? No przychodzą sobie ludziki albo przyjeżdżają samochodzikami. I co robią? Na randki na przykład przyjeżdżają. Niestety powiem wam, że takie małe buteleczki to na przykład zostawiają e, biegacze leśni i inni tacy. Nie mam nic do sportu, ale chcę powiedzieć, że no niestety syf przerażający. Zobaczcie po prostu, jak to wszystko wygląda. Mam taki apel. Jeżeli możecie, zwracajcie uwagę na to, żeby samemu nie śmiecić i zachęcać drugich do tego, żeby nie śmiecili. Chciałbym bardzo podziękować moim kolegom, którzy na swoich kanałach e, mówią o tym, albo w jakiś sposób subtelnie zaznaczają, że to jest poważny problem. Jak zwykle nie chcę nikogo obrażać, chcę tylko po prostu powiedzieć o tym, że to jest naprawdę straszna patologia. Zwłaszcza, że od tego miejsca, gdzie jestem, gdzie stoję tutaj, idę, jakieś sto metrów dalej jest piękny zbiornik wodny i tam są kontenery i można tam pójść, wyrzucić te śmieci. No ale po co? No cóż, bez komentarza.